Cześć, z tej strony EnnekPL i witam Was w kolejnym odcinku z serii Obczaj Moda, w którym obczajmy sobie modyfikację o nazwie Liquid Metals. Jest to modyfikacja, która daje nam możliwość tworzenia płynnych metali, takie jak widzicie tutaj, ale i nie tylko. Więc może zacznijmy od samego początku. Jest to dodatek do BuildCrafta, więc BuildCraft 3 jest wymagany. Modyfikacja jest w wersji 0.1.14, czyli wczesna beta. Prawdopodobnie dużo się jeszcze w tej modyfikacji zmieni i taką mam też nadzieję. Modyfikacja bardzo mi się spodobała. Dlaczego? Zaraz wszystko Wam powiem, zobaczycie i sobie razem ze mną obczajcie. Tak więc zaczynając, prócz samej możliwości tworzenia płynnych metali, mamy możliwość tworzenia surowców, znaczy przetwarzania surowców i zwielokrotnienia ich no, jako końcowy produkt. A więc zacznijmy. Tutaj mam takie małe ustawienie, takie małe maszyny. I tu tak po kolei są Rock Pulverizer, zaraz powiem, o co chodzi, Roach Grinder i Fine Grinder. Teraz Wam pokażę recepty craftowania w ten sposób. Jak już mówiłem, potrzebny jest nam BuildCraft koniecznie. Jest to na wersji Minecraft 1.4.7 obecnie. I ostatni, dosyć drogi, no ale jak mamy jeden, to wystarczy. I tak, do czego te bloki służą? W tym ustawieniu będą one nam przerabiać ory od samego początku, aż na koniec po sam ingot. Te właśnie trzy maszyny ustawione w tej kolejności, którą tu widzicie, potrafią nam przerobić nasz produkt do opcji Dusta, o czym się zaraz przekonacie. Jeżeli wrzucimy stack na przykład złota, stack złota powiedziałem, miałem na myśli stack złota, ja go sobie tu wrzucę, on tu wpadnie naszego Rock Pulverizera i zacznie go przerabiać na Gold Ore Gravel. Po czym, jak widzicie, zostanie wypompowany i trafi on do Roach Grindera. Niech tylko trafi.
Przepraszam, że tak powoli, ale no taki układ rur. W Roach Grinderze będzie on potrzebował co najmniej dwóch sztuk, by zrobić Gold Ore Sand. Dokładnie Gold Ore Sand. Po czym możemy go wypompować, tylko pamiętajcie, wypompować go trzeba z boku. Z boku, z tego boku. Po tej stronie. To jest przód. To o jest przód i oczywiście można ten blok obracać kluczem. Ja to może zaraz pokażę. Kluczem z Thermal Expansions. Przykładowo. Już Wam pokazuję, że można sobie obrócić. Tylko on będzie się obracał nie do końca tak, jak chcemy. W każdym bądź razie, gdy nasz sand, widzicie, zepsuł. Gdy nasz sand już wpadnie do Fine Grindera, potrzebuje on ilość chyba 3 sztuki. 3 sztuki, zaraz się o tym przekonamy. To wypadło, bo widzicie, było zły bok ustawiony. 3 sztuki zacznie się przerabiać na dust. 3 albo 4, zaraz sprawdzimy. Nie ma problemu. 4. 4 sztuki. Tak, 4 sztuki przerabia nam się na gold dust. Gold dust oczywiście w konfigu możemy sobie ustawiać, jaki to typ dustu ma być i jaki rodzaj ora ma się przetopić później z tego dusta. Oczywiście tam później w późniejszych tych blokach. Oczywiście na każdym etapie tego tutaj właśnie przetwarzania się surowca można sobie przepalić w dowolnym piecu. Ja to może zademonstruję. Wezmę zwykły piec. Tak będzie najlepiej. Furnace. Postawimy go w byle jakim miejscu. Jeszcze tylko węgiel. I weźmy sobie na przykład o, stąd. Stąd go sobie weźmy. Oj, albo to nie w tym piecu. W każdym razie autor informował, że w każdym etapie można to przepalać. A nie, nie przepalać, przepraszam. Nie przepalać. Przepalać można dopiero dusta. Dusta, tego dusta. I tak mówiłem, po wrzuceniu stacku złota otrzymamy dwa staki 54 albo 56 dustu. Dokładnie. I dobra, przejdźmy dalej. Oczywiście wymaga energii. Ja tu podłączyłem redstone'ową energię. Jak widzicie, pobiera ją No jak widzicie, pobiera jej troszkę. Także, nie wiem, zwykła buildcraftowa energia też tu pomoże. Jakiś steamowy silnik powinien dać radę spokojnie. I dalej, przejdźmy do kolejnych maszyn, które też wymagają zasilania, czy to redstone'owego, czy to buildcraftowego. Minecraft, mówimy tu o Minecraft Joulach. A więc dobra, tutaj mamy Arc Furnace. Do czego on służy? Otóż możemy w nim przerabiać dusty na ciecze. Oczywiście możemy też w nim przerabiać ingot. No zobaczcie, przerabia się na ciecz. Tylko ja to mam ustawione tak, że się automatycznie wypompowuje do tego tanka. Do tego tanka i co, jakie ory, jakie metale możemy przerabiać, ale nie tylko metale, nie tylko metale w sumie, bo więcej rzeczy można tu przerobić. Jak widzicie, energia jest prawie na wykończeniu, gdyż trochę mi zajęło wypełnienie tych tanków. Jak widzicie, jedna sztuka jest naprawdę niewiele. I popatrzcie, na każdym poziomie można wrzucić nasz iron. Oczywiście on tu nie powinien polecieć. No i nie poleci. Nie poleci z tego względu, że w tym tanku nie ma złota, ale jak widzicie, to złoto sobie tu już krąży. To samo możecie zrobić z kolejnym poziomem, czy też z samym ingotem, samą sztabką złota. Zaraz sprawdzimy. Gold, tylko jak wiadomo będzie trochę mniej. Gold ingot. Widzicie gdzieś tu, o. Gold ingot przerabia się. Jeszcze sprawdźmy, czy ory nie można, więc ory nie wsadzamy. Kraftowanie takiego... Gdzie ja to znowu schowałem? Kraftowanie takiego Arc Furnace'a wygląda... Oj, nie ma craftingu. Nie no, crafting jest, tylko że nie to wciskałem co trzeba. Block of Iron, iron, jak widzicie, no trochę jest to drogie, ale przydatne, przydatne, naprawdę przydatne. Dodatkowo możemy przerabiać złoto, żelazo. Tu mamy copper, tak wygląda copper. Tu mamy tin, w ten sposób wygląda tin. Kolejno silver, w ten sposób, lead.
Lead dust, widzicie, w ten sposób. Kolejno glowstone, to już nie jest metal, ale zwykły proszek. Bardzo mi się podobają te kolory tych trzech ostatnich. Tutaj mamy lapis i mamy też redstone. Oczywiście możemy tutaj postawić hopper z Buildcrafta i do hoppera wstawić, żeby to nam się przepalało przerabiało, przepalało na płynny, tak zwany płynny metal, chociaż redstone, lapis, glowstone nie jest metalem. W obecnej wersji, tej, która tylko jak teraz tego nie dobudowałem, bo wyszła nowa wersja, można zrobić Nikolite i jeszcze jakieś dwa metale, już nie pamiętam jakie. W każdym bądź razie na stronie autora możecie się o tym dowiedzieć, w changelogu jest to wyraźnie napisane. I tak, co możemy zrobić, co możemy zrobić z tymi płynnymi surowcami? Oczywiście, jakoś je trzeba później zamienić na ingot, bo jak na razie one nie mają zastosowania, ale fajnie by było, gdyby były jakieś maszyny, które pobierają płynny metal i wykorzystują je do tworzenia jakichś innych bloków czy czegokolwiek. Byłoby to bardzo ciekawe zastosowanie, niemniej jednak no, wszystko leży w woli autora. No i dobra, co mamy dalej? Ingot Former. Jest to nic innego jak blok, maszyna, która formuje nam sztabki. Co potrzebuję? Oczywiście potrzebuję sygnał redstone. Aha, jeszcze wam tutaj nie powiedziałem. Weźmy sobie złoto na przykład. Wsadźmy i weźmy dźwignię. I zobaczcie, w tym momencie się przepala, a jeżeli będzie dźwignia na górze, powinno się zatrzymać. Energia spada, widzicie? Jeżeli energia spadnie poniżej, nie wiem, czy tam było 75% czy połowy, przestanie działać furnace. Przynajmniej powinien przestać. Ale jak puszczę, znowu zacznie działać. Dobra, powróćmy do naszych, oj nie tu, ingot formerów. One nie wymagają żadnej energii, wymagają tylko podłączenia rury. Liquiducty też działają z tymi blokami. Tak więc się nie martwcie. Co robimy? Wstawiamy taką dźwignię na tym ingot formerze. Oczywiście pokażę jeszcze craftowanie. W ten sposób żelazo, złote kółko, tank. I co? Wchodzimy w takie GUI, odpalamy dźwignię. Jak widzicie, zacznie nam przerabiać dosyć szybko na copper.
Nie wiem, mi się ta modyfikacja bardzo podoba. Można to robić i jeżeli wyłączymy dźwignię, przestanie, zabieramy i możemy robić, co chcemy. Jakie jest obecnie zastosowanie dla tych naszych tanków, znaczy dla tych naszych cieczy? W chwili obecnej jest to bardzo wygodna i po prostu mało miejsca zajmuje przechowanie ich. Wyobraźcie sobie, żeby zrobić tyle leadu, potrzebowałem sporo, naprawdę sporo staków leadu, żeby tu się cokolwiek pokazało, więc naprawdę jeżeli chodzi o przechowywanie, jest to świetna, świetna opcja, którą polecam. Jak widzicie, szybko nam robi lead. Świetnie. O, nawet będzie widać, jak nam ciecz ucieka powoli, bardzo powolutku schodzi. Tank tu oczywiście czeka na jakąś ilość i dopiero zejdzie. Ale zejdźmy jeszcze tak z kreskę tu do końca i sprawdźmy, ile tego przechowamy. Ile tego już mamy? 18 sztuk, no 20 sztuk mamy, więc jest to dosyć fajne. Jeśli chodzi o te dusty i lapis, jest to jeszcze bardziej ściśnięte. Już dużo mniej. O, widzicie, nawet mało, mało, mało go schodzi. Tutaj też go będzie mało schodzić. Widzicie, bardzo, bardzo powoli, bardzo powoli schodzi i bardzo dużo można w takim tanku przechować naszego lapisa. Tak więc tak, na chwilę obecną to jest tyle, co oferuje ta modyfikacja, tylko tak mówię, dodaj jeszcze jest Nikolite z Red Powera i dwa bloki, które no nie pamiętam, szczerze chciałem wam powiedzieć, ale nie pamiętam. Ewentualnie w opisie dopiszę, jakie są to jeszcze bloki i pamiętajcie, to wymaga energii i te grindery też wymagają energii. Koniecznie muszą być one w tym ustawieniu. Rock Pulverizer, Roach Grinder i Fine Grinder. Wtedy no, zwielokrotniamy prawie o 3 razy więcej niż wrzuciliśmy. Tak więc opłaca się to wykorzystać. Obecnie modyfikacja jest dostępna w DNS Tech Pack wersji 3.0.3 i 3.0.4. We wcześniejszych nie wiem, nie sprawdzałem, nie mam pojęcia, ale jak chcecie sobie ją sprawdzić na własną rękę, możecie to zrobić za pomocą tego DNS Tech Packa lub Zrobić swoją paczkę i zainstalować własnoręcznie. Modyfikację instaluje się bardzo prosto. Potrzebny ostatni rekomendowany forge pod Minecrafta, który jest ta modyfikacja, czyli 1.4.7, i pobraną modyfikację, która jest spakowana, wrzucamy do katalogu mods w naszym katalogu Minecraft. Minecraft, czy jeżeli macie MultiMC, to w naszej instancji. I tak, to by było na tyle z tej modyfikacji. Dosyć krótko, bo mod jest, jak już mówiłem, w wersji naprawdę wczesnej. Mam nadzieję, że będzie to bardzo fajnie rozwiązane. No, duże, duże nadzieje wiążę z tym modem, że się rozwinie. Nawet jako, że jest to dodatek do Buildcrafta. Tak więc tak, to będzie tyle. Wszystkie potrzebne linki będą w opisie. Wszystko, co ważne, też będzie w opisie. Przed nami jeszcze kilka odcinków, znaczy kilka. Przed nami jeszcze odcinki z Obczaj Moda, takie jak update'owany Extra Bees. Jak tylko ukaże się Extra Trees, to jest też do Forestry nowszych wersji. Forestry wyszło aktualnie wersja 2.0, najnowsza. Z tego też będzie mod, nie mod Spotlight, tylko Obczaj Mod odcinek. Dodatkowo jeszcze GregTech z Clopero, jak już obiecaliśmy wcześniej, Flans Mod i kilka innych jeszcze ciekawych modyfikacji, oczywiście technicznych, bo chcę jak najwięcej pokazać modyfikacji technicznych, które warto, naprawdę warto mieć i znać. Obecnie jestem na, jakby ktoś pytał, jestem obecnie na DNS-ie, DNS Tech Packu. Zawiera on 100, 123 modyfikacje. Jest to naprawdę spora liczba. Popatrzcie, ile tego wszystkiego tutaj jest. Obecnie staram się wytłumaczyć modyfikacje właśnie z tej paczki, których możecie nie znać. Decoration block to nie jest modyfikacja. O, tu są mody. Tu jest zakładka mody i tu macie wszystkie mody. Jak widzicie, jest ich naprawdę, naprawdę sporo. I tych, których pominę któreś, które naprawdę nie mają wartości takiej większej. Po prostu je pominę. Dodatkowo jeszcze planuję zrobić update modyfikacji Thermal Expansion.
Bo też się tam dużo te liquidakty tam i te wszystkie inne rury, chociażby te bloki, bo możecie nie mieć pojęcia skąd to, co i jak. Też będzie wszystko zrobione, ale to wszystko z czasem. Postaram Wam się wytłumaczyć jak najbardziej i jak najlepiej potrafię. Tak więc dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka z serii Obczaj Moda. Pozdrawiam Was jak zawsze gorąco. Trzymajcie się i cześć! Hej!